Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj w piękną, słoneczną pogodę wrześniową. Idziemy dzisiaj na dzikie owoce. Przed nami dzika róża, głóg i jarzębina. No tutaj mamy akurat jarząb i będziemy go pozyskiwać w takim celu, no w takich kuracjach oczyszczających układ moczowy w przypadku problemów z kamicą moczową, ale też wiemy, że wszystkie tego typu owoce są świetnym wsparciem w czasie właśnie przeziębień, grypy. Są one bogate w, w dużą ilość witaminy C, witamin z grupy B, mają pektyny. No i chcemy tutaj właśnie pozyskać sobie trochę tej jarzębiny właśnie do takiej kuracji wspomagającej oczyszczanie układ moczowy. I no, no to do dzieła. Mamy rękawice, bo no dzika róża jest taka, że ma właśnie kolce, więc trzeba się trochę zabezpieczyć, a głóg ma też niestety e, trochę no takich właśnie, no powiedzmy, no takich drobnych kolców. No i jarzębina akurat tutaj, no niekoniecznie, nie musimy tutaj mieć rękawic, no ale do tamtych surowców już tak. Zresztą no trzeba być bardzo ostrożnym. No i zaczniemy właśnie sobie od tej jarzębinki, pozyskamy sobie jej nieco. Zawsze powiem szczerze, ciężko z tą jarzębiną, bo zazwyczaj jak już jest, no to jest, rośnie albo w takich miejscach, e, e, gdzieś tam w jakichś alejach parkowych, na, na ulicach, przy drogach i no wiemy, że takiego surowca nie możemy pozyskać. Ogólnie ciężko w dzikim stanie ją gdzieś znaleźć, a jak już ją znajdujemy, no to bardzo często jest wysoko i no trzeba by było mieć tak naprawdę drabinę, żeby ją pozyskać. A ta tutaj jest akurat na takiej górce, więc optymalnie dla nas. Tylko tak jak powiedziałam, to nie jest ta zwykła jarzębina, tylko to już jest, to jest znowu inny gatunek. Ona ma więcej jakby skrobi. No i dzisiaj trochę sobie pozbieramy i no dzisiaj no super, idealna pogoda w ogóle, bo wcześniej kilka dni temu to jeszcze były takie deszcze i, i pogoda w ogóle nie zachęcała do tego, żeby gdzieś wyjść, a dzisiaj jest no idealna. Więc trzeba korzystać, póki można. No i, i tak i no i korzystamy z tego, korzystamy z tego i no i będziemy przetwarzać. Na pewno będziemy robić z tego jakieś e, kompoty czy, czy marmoladki. No i tu jest taka zasada, że owoce jarzębiny no nie spożywamy na surowo, ponieważ mamy kwas parasorbowy, który może nam podrażnić przewód pokarmowy, możemy mieć wymioty, możemy mieć bóle brzucha, takie oszołomienie. Dlatego te owoce po zbiorze albo przegotowujemy, Bądź przemrazamy, bądź suszymy po prostu sobie na herbatkę, bo możemy sobie ususzyć na herbatę i, i później stosować w takich mieszankach witaminizujących, takich rewitalizujących organizm razem z dziką różą, z głogiem. Możemy sobie też wtedy dodać um, hibiskus, kwiat hibiskusa, żeby była piękna barwa. Dodatkowo możemy dać suszone jabłka, bo też możemy sobie jabłuszka posuszyć. No i wtedy mamy taką swoją herbatę owocową i wcale nie musimy kupować herbat owocowych, które bardzo często, nie, no niestety, ale są aromatyzowane i, i tak jak się tak patrzy i analizuje te składy, to, to mało tych owoców, a jeszcze bardzo często jeszcze jest cukier, więc to nas nie zadawala. My chcemy mieć po prostu czysty surowiec, bez dodatku cukru, bez substancji aromatyzujących, no dlatego też pozyskujemy sobie te surowce tutaj. No i, i no tutaj tą jarzębinkę zbieramy, zaraz pójdziemy po dziką różę, pójdziemy po głóg, bo tu jest akurat takie miejsce, no gdzie dosyć trochę jest tych surowców.
Dobra.
No i mamy z czego korzystać. No i co ciekawe, no to jest, tak jak powiedziałam, taki surowiec, który no on też będzie pomocny w przypadku e, miażdżycy czy cukrzycy. Będzie też takim wsparciem właśnie, będzie też czyścić żyły. No i tak jak powiedziałam, świetnie będzie działać na układ moczowy. Będzie nam oczyszczać nerki, bo ma też działanie właśnie moczopędne, przeciwkamicze. A tutaj, co jest fajne i co już coraz rzadziej się spotyka, będziemy mieli sposobność spotkać też nawłoć pospolitą, tą coraz rzadszą, bo, bo większa część z nas kojarzy tą nawłoć taką tą kanadyjską, ta, która porasta gdzieś tam polany, lasy. A tutaj jest nawłoć pospolita, która już jest coraz no, rzadziej spotykana obecnie. I zaraz Państwu pokażę, jak wygląda nawłoć pospolita.
Okej.